Cześć, to Artur Owczarek. W tym odcinku opowiem Ci o tym, w jaki sposób tworzyć własne metody wyszukujące, zliczające w Twoich repozytoriach, tak żeby dostosować je do pobierania tego, co sobie życzysz. Projekt, który tutaj widzisz, to jest projekt, który już doskonale znasz. Jedyne, co tutaj zmieniłem, to nie licząc nazwy klasy uruchomieniowej, która zupełnie nie pasowała, ograniczyłem zdecydowanie liczbę imion i nazwisk po to, żeby mi się czasami powtarzały. W tym komponencie run at start, to mi jest niepotrzebne, w tym komponencie run at start dalej generuję sobie 100 pracowników i będę ich pobierał według różnych kryteriów. Mam sobie to repozytorium, które jest interfejsem JPA. <clears throat> No i pierwszą rzeczą, którą chciałbym sobie zrobić, jest pobranie pracowników, listy pracowników po pierwszym imieniu, bez względu na to, w jaki sposób, czy wielkimi, czy małymi literami napiszemy tych pracowników. No to zaczynamy. List employee find by first name ignore case string first name. To sobie importuję, Alt Enter i ta metoda powinna mi znaleźć wszystkich pracowników o jakimś imieniu, bez względu na to, w jaki sposób zapiszemy to imię. No i zobaczmy sobie, czy istotnie to działa. Employee repository find by, no i na przykład John. I to sobie od razu wypiszemy. Tylko że teraz, o ile tutaj first name John mamy w ten sposób pisany, to znajdziemy go w ten sposób. I przetestujemy, czy to działa. Play. No i tak, wygląda na to, że udało mi się znaleźć wszystkich Johnów. Takich Johnów można sobie później posortować.
Zrobimy coś takiego. List, znowu employee. Teraz znajdziemy wszystkich po nazwisku jakimś, ale posortujemy po imieniu. Find by last name i na końcu dodajemy order by i pole, po którym będziemy sortowali. Order by first name, na przykład w kolejności odwrotnej. String last name. Zobaczmy, czy się nie pomyliłem. To sobie zakomentuję. To sobie zakomentuję. Print all employee repository. Find by last name Smith. Wszyscy Smithowie. Play. Ok. No i co? Wychodzi na to, że istotnie działa. Znalazło mi wszystkich Smithów i posortowało ich w kolejności odwrotnej. Dobra, kolejna rzecz. Może jakieś between. Between to jest taki operator, który tak jak w SQL-u znajduje coś z zakresu od jakiegoś do jakiegoś. I damy na to, że chcemy znaleźć wszystkich pracowników, którzy mają pensję od 1000 do tam 2000 złotych, czy tam jakichkolwiek jednostek. I piszemy find by salary between big decimal salary 1 na przykład, big decimal salary 2. I testujemy, czy to zadziała. Print all new big decimal 1000, new big decimal 2 2000. Troszkę sobie to poprawimy, żeby było czytelniejsze i robimy play. Przyjrzyjmy się tym encjom, które nam wypisało. Hop, hop, hop. No wygląda na to, że udało nam się to zrobić. W ten sam sposób można przeszukiwać zakresy na przykład dat. Ok, kolejna sprawa. Damy na to, że mamy już wielu pracowników, ale interesuje nas tylko jakiś pierwszy z brzegu. Pierwszy z brzegu robimy to w następujący sposób. Przede wszystkim zwracanym typem będzie samo employee, to już nie będzie lista.
Interesuje nas pierwszy z brzegu John na przykład. First name i testujemy. Employee repository, find first by first name, John. First John. I znajdziemy sobie też Artura, którego na naszej liście nie ma. To zakomentuję. Play i patrzymy, co się stanie. John znalazł się wśród naszych encji, dlatego się wypisał pierwszy z brzegu, a Artura nie było, więc dostaliśmy nulla i tak to działa. To ograniczanie <clears throat> może też działać dla większej liczby elementów. Mamy do tego takie dwa ograniczenia, które działają w ten sam sposób: top lub first. List employee, na przykład find top 3 by first name i analogicznym będzie find first three by first name. Te dwie metody powinny dać dokładnie taki sam rezultat. I testujemy. Print all employee repository John i top 3. Uruchamiamy i patrzymy, co się stanie. I te trzy encje zostały tutaj jeszcze raz wypisane, bo tak jak wspominałem, te metody działają dokładnie w taki sam sposób. Tak patrzę tutaj jeszcze w notatki, o czym chciałbym Ci powiedzieć.
No dobra, przejdźmy teraz na przykład do zliczania czegoś. Zliczmy sobie wszystkie osoby o jakimś imieniu i jakimś nazwisku. Int count by first name and last name, ale nazwisko wszystko jedno, czy wpiszemy wielkimi, czy małymi literami. No i mam nadzieję, że rozumiesz, jak to działa. Testujemy. Policzymy sobie, ile jest wszystkich Johnów Smithów. OK, play. Mamy 8 Johnów Smithów. Dobra, zostały mi do omówienia jeszcze takie rzeczy jak na przykład stronicowanie. Do tych wszystkich metod, które tutaj mamy, które zwracają jakieś listy, nie listy, możemy sobie zastosować sortowania i to stronicowanie. Zróbmy sobie coś takiego dla na przykład pierwszego imienia. Chcemy zwracać osoby po pierwszym imieniu, znaczy wyszukując je po pierwszym imieniu, ale w sposób no, postronicowany. Find by first name, string first name. No i testujemy. To sobie zakomentuję. Find by first name John. I z takiego Johna zrobimy sobie zmienną.
Get content i to content wrzucamy tutaj. Coś mi tu nie pasuje. A, no bo nie podałem, w jaki sposób to stronicować. New page request. Pierwsza strona, każda strona ma mieć 10 elementów. Albo 3, bo nie wiadomo, ilu tych Johnów jest. Hop, hop. No i play. Zobaczymy, czy zadziała. No, wychodzi na to, że zadziałało. Dostałem stronę z tymi trzema elementami. Oczywiście mogę sobie wypisać log info total number of pages. O, Ctrl F5. W sumie mamy 7 stron. Ok. Wspominałem już kiedyś, że to, co zwracamy, to może być na przykład coś iterowalnego, to może być lista, to może być kolekcja, może być też stream. Stream taki z Java 1.8. Pobierzmy sobie na przykład pierwsze 10 osób po jakimś imieniu, zróbmy z tego streama. Employee find top 10 by first name string first name. Mamy już strumień z Johnów. Teraz możemy go na przykład zmapować. Get last name collect. O, i mamy listę nazwisk wszystkich Johnów. Uruchomię, tylko sprawdzę, czy zadziała. W zasadzie to mogę to wyprintować. John's last names. Ctrl F5.
No i to są wszyscy nasi Johnowie. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym Ci pokazać, jest możliwość asynchronicznego wywoływania tych operacji na repozytorium. Spring wspiera trzy rodzaje tego typu, no trzy rodzaje interfejsów takich asynchronicznych. Pierwszym jest Future, który był w Springu dosyć dawno dostępny. No i damy na to, że chcemy zwrócić listę takich pracowników, którzy mają jakieś, no, pierwsze imię, tylko żeby nam się w sumie nie powtarzali. Akurat w kontekście naszej aplikacji nie ma to sensu, ale napiszmy coś takiego. Find distinct, nauczymy się distincta by first name, first name. I to nam zwróci obiekt klasy future, w którym możemy sobie sprawdzać, czy obiekt już nam się pobrał gdzieś tam z repozytorium, bo taka operacja może trochę czasu zajmować. Możemy ten obiekt pobrać i tyle. Zróbmy sobie jeszcze dwie wersje. Completable Future to jest no, odpowiedni taki wzbogacony future z Java 1.8. I pobierzmy sobie pierwszego gościa, który ma jakieś imię, bez względu na to, jakimi literami to zapiszemy. OK. I ostatnia wersja Listenable Future pochodzący ze Springa. No i w tym przypadku pobierzemy sobie po prostu to samo co wcześniej, tylko zwracając uwagę na to, albo po nazwisku pobierzemy. Find first by last name. O, i coś takiego powinno działać. Przetestujemy sobie jedno z nich. Find by first name. Mamy już tego Johna. Then accept. Coś przesadziłem.
Ten accept, logger, info, Ctrl F5. I gdzieś tutaj mi się John powinien wyświetlić jest. Te zapytania, które przed chwilą sobie budowaliśmy, mogą być dosyć skomplikowane. Jeśli chcesz się nauczyć, w jaki sposób je budować, musisz eksperymentować i posługiwać się dokumentacją. Kiedy wpiszesz sobie Spring Data Reference, to tutaj pod pierwszym linkiem masz dokumentację Spring Data. Znajdziesz tutaj dosyć dużo przykładów ze zwracanymi jakimiś typami. Gdzieś one tutaj były. Tutaj są jakieś przykłady. Ogólnie polecam tę dokumentację przeczytać. Podobnie z jakimś stronicowaniem. Plus gdzieś tutaj była w sekcji chyba 5.3, jak dobrze pamiętam. O, cała rozpiska, jakie słowa kluczowe można wykorzystywać, budując te nasze zapytania. Można wykonywać operacje logiczne, łącząc jakieś warunki. Można porównywać wartości, że mają być większe, mniejsze od jakiejś wartości. Daty, możemy wymagać, żeby daty były po jakiejś dacie albo wcześniej. Możemy sprawdzać, czy jakieś obiekty są nulami, czy nie. Możemy posługiwać się lajkami, tak jak w normalnym SQL-u. Możemy sprawdzać, czy jakaś wartość kończy się jakimiś literami, czy nie. No i polecam Ci poeksperymentować sobie z tym. Nie wszystkie te słowa kluczowe. Tych słów kluczowych, w zależności od bazy danych, z której korzystasz, może być trochę więcej. Tutaj akurat mamy dokumentację dla JPA, ale są też inne podmoduły Spring Data, które mogą mieć inne słowa kluczowe. Dlatego no, polecam poświęcić chwilę, poeksperymentować, pobawić się z tym, bo czasami można być zaskoczonym rezultatami.